Udajmy się do Centrum Obsługi Studenta, będącego bardzo ważnym elementem w pozadydaktycznej działalności uczelni, wspierającego studenta od momentu zakończenia rekrutacji do momentu wydania dyplomu ukończenia studiów. System kolejkowy bardzo usprawnia proces obsługi. Nie tworzą się kolejki, a dzięki możliwości rezerwacji elektronicznej można zaplanować wizytę co do godziny, nawet z tygodniowym wyprzedzeniem. Grupa uprzywilejowana jest obsługiwana poza kolejnością. Natomiast jeśli student chce tylko złożyć podanie, może wrzucić je do skrzynki podawczej znajdującej się przed każdym pokojem, dostępnej 7 dni w tygodniu do późnych godzin popołudniowych. Takie rozwiązanie było odpowiedzią na ograniczenia związane z pandemią. Do skrzynek podawczych oraz pocztą tradycyjną dostarczane były dokumenty rekrutacyjne. Podobnie jak również w formie skanu przyjmowaliśmy podania związane z tokiem studiów. Generalnie w ciągu kilku ostatnich miesięcy ze środowiskiem akademickim kontaktowaliśmy się głównie w trybie zdalnym. Z myślą głównie o studentach pierwszego roku studiów, Centrum odpowiedzialne za promocję przygotowało wirtualne spotkania kierunkowe, które dostępne były na kanałach w mediach społecznościowych. Na kanale Facebook powstał cykl spotkań live Questions and Answers, podczas którego omawialiśmy warunki nadchodzącej sesji czy formalności, jakich dopełnić musi student pierwszego roku studiów. Na stronie internetowej pojawił się przewodnik dla studentów oraz eksocowy helpdesk, czyli taki specjalny formularz, dzięki któremu studenci mogą w szybki sposób zadać pytanie i w szybki sposób otrzymać na niego odpowiedź. Takie narzędzia naprawdę świetnie się sprawdziły i zostaną z nami z pewnością już na stałe. Na zakończenie dodam, że podczas toku studiów bardzo ważną rolę odgrywają również prodziekani oraz pełnomocnicy dziekana do spraw studenckich, z którymi studenci mają możliwość spotkania bezpośredniego, zwyczajowo w dedykowanych pokojach w ciągu kilku ostatnich miesięcy za pośrednictwem Microsoft Teams. Bardzo ważną rolę odgrywają również opiekunowie pierwszego roku studiów stanowiący kadrę dydaktyczną. Administracyjne wsparcie procesu dydaktycznego jest niezwykle istotne, dlatego staramy się przywiązywać do niego ogromną wagę.